Dzień dobry bardzo, zaczynamy kolejny dzień. Dzień dobry.
Get out!
<laughs> Pokażemy ją od tego. E, o, o, od strony tego. Jak się nazywa ten tobołek na głowie? Nie pamiętam. Turbanu, turbanu. Pomachaj. I działamy dalej. Po krótkiej przerwie, ale wracamy. Co prawda tutaj mamy ładne pole i odpoczynek, ale wracam z daily vlogiem. E, ale trochę inaczej niż do tej pory. Bez presji, bez ciśnienia, bez tego, że muszę coś nagrać codziennie. Chociaż prawdopodobnie to spowoduje, że codziennie będę miał dla Was nową treść. E, dzisiaj ucieczka do lasu, chociaż z tej strony tego nie widać, ale schowaliśmy się w części mm, Parku Krajobrazowego w e, Jelczu i stwierdziliśmy, że nagramy tutaj kilka fajnych rzeczy i odpoczniemy z głową pełną pomysłów, ale z tym wrócę do Ciebie dosłownie za chwilę. Po trzech tygodniach intensywnej pracy, planowania i wszystkiego okazało się, że nie wszystko wyszło nam tak, jakbyśmy chcieli, bo wcześniejsza kampania, która działała, konwertowała, nagle w czasie epidemii, pandemii, przepraszam, okazała się mniej skuteczna i trzeba było pomyśleć, co trzeba zmienić, więc biorąc pod uwagę moją natarczywość wynikającą z tego, że ja muszę sprawdzać pewne rzeczy, bo jestem strategiem i zawsze staram się sprawdzać, co się dzieje w trakcie i planować cały proces, to się okazuje, że mam tą manię i sprawdzam co pięć minut pewne rzeczy i powoli zaczynam to wyłączać, ale to, co się wydarzyło, to to, że właśnie uświadomiłem sobie, że coś nie bangla i trzeba coś z tym zrobić, więc zaczęliśmy bardzo szybko razem z Szymonem, z którym pracujemy nad marketingiem i z moją żoną, weryfikować to, co poszło nie tak i dzięki szybkiej reakcji mamy już zapisanych ponad sześćset osób na webinar, na który Cię serdecznie zapraszam. Jeżeli to oglądasz dzisiaj, to odbędzie się on za chyba dwa dni, w poniedziałek o godzinie dwudziestej, czyli osiemnastego maja, w którym razem z moją żoną, która siedzi gdzieś tam, jeżeli ją widzicie, to fajnie, jeżeli nie, to zaraz ją pokażę, bo będziemy mówili tam o fajnych rzeczach, o między innymi sprzedaży premium, czyli to, na czym się znamy najbardziej. Ale też będziemy mówili o tym, w jaki sposób przygotować się w ogóle do sprzedaży w ramach tego śmiesznego i dziwnego czasu, którym jest pandemia i strasznego, bo nie jest dobrze, ale to nie znaczy, że mamy czekać na Godota. I pokażę Wam moją żonę, bo to już jest mój vlog, a nie reklama, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby podejść tam tylko ci.
Mówię, swój teren, pokażcie, że to jest wasza pasja, że to robicie do pieniądze, tylko że w ten sposób. Dzięki serdeczne.
I tam właśnie obok widzieliście moją żonę, która nagrywa e, razem z kartką papieru. Zobaczmy, co ona tam ma. Ona tam ma fajne rzeczy.
Ja żona ma dużo, dużo pytań, na które właśnie odpowiada, nagrywając wideo.
O. To jest w ogóle, proszę Państwa, wasze słowa.
Wasze, wasze odpowiedzi na ankietę.
Są wasze pytania, wasze obiekcje. Patrzcie, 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 patrzcie. Nie wiem, czy to widać. I to jest część, którą myśmy sobie wyciągnęli.
Kolejne.
No macie jeszcze i jeszcze. Whatever. To jest coś, co jest mega istotne, bo to są wasze pytania, wasze obiekcje, wasze wątpliwości do tego, co można robić ze sprzedażą w fotografii. Kiedy weszliśmy w schemat sprzedaży, w sensie może nie my w schemat sprzedaży, bo każdy fotograf sprzedaje, tylko w większości ludziom wydaje się, że fotografia to nie jest temat, w którym można sprzedawać. I kiedy weszliśmy w to, byliśmy już na pewnym etapie walki z naszym własnym shitem, mówiąc bardzo kolokwialnie. Och, i do czego zmierzam? Kiedy w to weszliśmy, zaczęliśmy zbierać mega wiele hejtu. I często, gęsto w tych pytaniach, które widzieliście u Justyny, to jest taki schemat, w którym ktoś się boi, że o Jezus Maria, jak ja zacznę publikować swoje rzeczy i zacznę mówić w ogóle, że sprzedaję, to ludzie będą się na mnie rzucać z psami i będą się po prostu na mnie wyżywać. Pojawi się fala hejtu, ja nie chcę się pokazywać. I tak, jeżeli jesteś przygotowany na to, że pojawi się fala hejtu, to będzie spoko. Jeżeli nie jesteś na to przygotowany, to jest wtedy do dupy. My nie byliśmy na to przygotowani i ja idąc takim schematem, jak patrzę na siebie, gdzie jestem teraz, po trzech latach. Po trzech latach, od kiedy uruchomiliśmy nasze wcześniejsze działania. Dalej jestem w dupie, bo te rzeczy, które nas pociągnęły finansowo wtedy, powodują dalej naszą mordęgę i dalej nasz taki czas, w którym musimy się zastanawiać nad tym, co robić, jak robić, ważyć rzeczy finansowe. Żeby to wszystko miało jakiś sens i szansę na konwertowanie w jakikolwiek sposób na finanse, ale jednocześnie, żeby to była też dobra zabawa. I to, z czym ja się zmagam od dłuższego czasu, to to, żeby wyłączyć kwestie właśnie hejtowe i tego, że ktoś się do mnie czepia i ktoś mówi o mnie źle czasami. Bo to się zdarza, nawet, nawet dość często. Bo ludziom w dalszym ciągu się wydaje, że jeżeli ktoś coś sprzedaje, to jest zły i niedobry i w ogóle fu. To, co się wydarzyło gdzieś w tym czasie, co ja sobie mocno uświadomiłem w ostatnich dniach, w ostatnim, w ostatnim czasie, tak naprawdę ósmego obchodziłem urodziny, ósmego maja, więc wtedy wróciła do mnie z taką wzdwożoną, wzmożoną siłą opcja, hmm, no może jednak zastanówmy się, czy to, co robimy, ma sens. No i takim głównym założeniem, głównym wnioskiem, który gdzieś tam się pojawił, jest to, że kurczę, ja nie do końca jestem szczęśliwy ze schematem, w którym żyję, ale nie dlatego, że jest mi bardzo źle, tylko dlatego, że nie do końca poszło tak, jak ja chciałem, bo ja sobie coś założyłem kiedyś, że coś do trzydziestu tam paru lat, do trzydziestki summa summarum, ale do trzydziestki coś będę miał, coś zrobię i to już będzie takie fajne. I co się okazało? Że Świat powiedział, nie, to nie jest jeszcze twój moment, to jeszcze nie jest ten czas, bo nie zrobiłeś wszystkiego, bo się opierdalałeś, bo zrobiłeś x rzeczy nie tak. Ale mając dwójkę fantastycznych dzieciaków i żonę, trzeba było się zastanowić nad tym, czy te myśli nie są z dupy. I idąc tropem mojej babci, jeżeli nikt ci, nikt ci nie pomoże, jeżeli sam nie będziesz chciał sobie pomóc, no to zacząłem walczyć. Najpierw się pojawiły tła, jak wiecie i znacie historię. To te tła spowodowały, że trochę było lżej i fajniej. Ale ostatnio moja depresja niestety wróciła ze zdwojoną siłą i znowu nie mam siły wracać, znowu nie mam siły wstawać i, i to się będzie zdarzało. I dopóki sobie zdaję z tego sprawę, że muszę z tym walczyć i że to nie jest tak, że raz coś zwalczyłem i to już się nie będzie powtarzało. Jestem w takim wieku, w którym większość rzeczy tego typu pojawia się, bo, bo przeżywamy pewne frustracje. I ja wczoraj bardzo mocno, wchodząc w pewne schematy, uświadomiłem sobie, że ja po prostu chodziłem i wchodziłem do kurnika i zbierałem gówno, a nie zbierałem jajek. To jest coś, co usłyszałem ostatnio w ramach wykładu pewnego Buddy. I kurde, coś w tym jest, że my chodzimy i zbieramy shit. Zastanawiamy się nad tym, co nam w życiu nie wyszło, że zbieramy każdą jedną, każdy jeden segment i się okazuje nagle, kurwa, przecież to wszystko, co zrobiłeś obok, było dobre. A ty skupiasz się na dwóch elementach, albo trzech, albo czterech, które wpakowały cię w gówno. Ale nie patrzysz na to, że masz fantastyczną żonę, fantastycznego syna, córkę, że ludzie, z którymi rozmawiasz, cię kojarzą, że zagrałeś w telewizji przez dwa lata, w serialu, tylko mówisz, że to kurwa gówniany serial. Nieważne, zagrałem w serialu. Zostałem wybrany z castingu. Nawet mi za to płacono. A dzisiaj się zastanawiam, że Jezu, przecież tyle rzeczy spieprzyłem. A nie widzę tak naprawdę, że wiele rzeczy ogarnąłem dobrze, że od wielu lat mam firmę, albo firmę, w zależności od tego, na, na jakim byłem etapie, to, że stworzyłem fajną szkołę wokalną, która miała swoje oddziały we Wrocławiu i w Brzegu. I miałem tam ludzi, i miałem masę ludzi na castingach. I na to nie patrzę, na to nigdy nie patrzyłem. A teraz nagle, wczoraj, bardzo mocno, pojawiła się taka opcja, że nie można zbierać wiecznie gówna. I dopóki nie zacznę myśleć o tym w takich kategoriach, to nie będzie dla mnie żadnego ratunku, bo żadnej, żadna depresja mi w tym nie pomoże, bo depresja to jest coś, na co oczywiście po części, jeżeli nie jestem w stadium klinicznym, że potrzebuję lekarza i tego wszystkiego, chociaż już różnie bywało, to jestem w stanie sobie z tym dać radę na tyle, ile jestem w stanie. Czas najwyższy odbyć pewną terapię. Zacząć rozmawiać z kimś obok, kto będzie bardziej neutralnie patrzył na tą sytuację. Przepraszam, że tak uciekam, ale podoba mi się ten widok polany i tego pola otoczonego lasem.
I to jest coś, co na mnie ostatnio spłynęło. A i ty, i ja, i my wszyscy mamy taką tendencję do przesady, do natychmiastowej gloryfikacji naszych działań, że nie zakładamy, że przez najbliższe trzy lata jesteśmy w stanie zrobić coś fajnego, tylko po prostu myślimy o tym, że tu i dzisiaj nam się to nie udało i to jest krzywo i w ogóle chu, no to pomalowałem. Po czym się okazuje, że ktoś nagle pisze ci w komentarzu, że to tło wygląda jak Sary Olifant. I o to tutaj chodzi. Tylko i wyłącznie o to. I przez chwilę miałem spiny na pewnych ludzi. Dzisiaj nie mam żadnej spiny, bo nie myślę już ani przeszłością, ani przyszłością, wbrew pozorom dzisiaj. I dzisiaj bardzo chciałbym myśleć o tym wszystkim, co się dzieje wokół, bez oczekiwań. Jeszcze się tego uczę i w tym jest moim wręcz mentorem i wzorem do, do naśladowania Maciek Aniserowicz, który po prostu mówi, że nie ma oczekiwań i wtedy jest łatwiej. I coś w tym trochę jest. Z drugiej strony jestem strategiem, więc mam potrzebę planowania, więc szukam dobrego rozwiązania na to wszystko, żeby to jakoś, jakoś popłynęło. A na razie idę w las. Odpocząć, bo dzisiaj jest taki dzień, w którym chcę po prostu odłączyć się i, i posłuchać tego, co tam się dzieje. I posłuchać mojej żony, która gdzieś tam mówi <laughs> dość mocno. Wyszliśmy z założenia obydwoje ostatnio przy mocnych rozmowach. Przestajemy zbierać gówno. Zbieramy tylko tych ludzi ze sobą, którzy chcą fajnie funkcjonować, więc rada dla ciebie, wyłącz wredne, chujowe nastawienie i nie szukaj shitu w całej opcji tego, co zrobiłeś dobrze, bo, bo można sfiksować. A hejterów zostawmy daleko w tyle. Niech robią swoje, oni też mają jakiś problem. Po prostu. A ja wracam do mojej żony, która siedzi o tam, macha, macha karteczką i czeka, aż przestanę gadać, żebym mógł, żebym mogła coś nagrać.
Czekam, aż przestaniesz gadać.
A ja nagram coś z nią. Także trzymajcie się yy, i polecam ten lasek. Co prawda widzieliście fantastyczne pole w środku lasu, ale tam naprawdę jest gęsty i zawodowy las. I zaraz tam pójdziemy poszukać jakiegoś dzięcioła, a może sarenki, albo koziołka. Cześć!